Znacie tę Ewangelię doskonale. Na naszych wyjazdach ona niejednokrotnie powracała. Już nie, nie, nie raz słyszeliście też homilię z próbą komentarza do tej Ewangelii. Dzisiaj chciałbym właściwie tylko, tylko jednego, żeby bardzo mocno w sercu każdego z nas, damy sobie jeszcze po mszy chwilę czasu, żeby się tu przejść, nogi w jeziorze zanurzyć, zobaczyć te kamienie w kształcie serca, które są przy brzegu. Chciałbym, żeby to jedno pytanie w was wybrzmiało, żebyście na to jedno pytanie dzisiaj spróbowali odpowiedzieć, na to pytanie, które Jezus zadaje Szymonowi. E, Ksiądz Mateusz mówił we wstępie do mszy świętej o błogosławionym Karolu de Foucauld. E, Jego naśladowcy, jego bracia, tak zwani mali bracia Jezusa, żyją też w Polsce. Ja miałem taką łaskę znać jednego z nich. E, Jeśli mam w życiu przekonanie, że spotkałem kilku świętych ludzi, to, to Maurice, nieżyjący już, jest jednym z nich rzeczywiście. Pod koniec życia Maurice tracił już pamięć, nie pamiętał, jak się nazywa, nie pamiętał, gdzie mieszka. Sam zupełnie przypadkiem go ocaliłem przed wyjechaniem za pomocą autostopu na Pragę, bo zapomniał, że mieszka od trzydziestu lat w Truskawiu i chciał na Pragę jechać, na Targową, gdzie mali bracia kiedyś mieli dom. Natomiast miał pod koniec życia takie przebłyski i biskup Michał Janocha opowiadał, jak spowiadał się, chyba on u, u Maurice'a. I Maurice w pewnym momencie popatrzył na niego, mówi: wiesz, Michał, w gruncie rzeczy to wszystko jest proste, bardzo proste. I to wam chcę powiedzieć w tym miejscu i sobie. W gruncie rzeczy to wszystko jest bardzo proste. Wiara jest w gruncie rzeczy bardzo prosta. Nie, nie jest skomplikowanym systemem prawd, nakazów, jakichś wymagań. Tak naprawdę w wierze chodzi o odpowiedź na to jedno pytanie. I to pytanie potrzebujemy dzisiaj usłyszeć. Na trzy rzeczy w tym pytaniu chcę wam zwrócić uwagę. Pamiętacie, że Jezus zmienił Szymonowi imię, nie? Nazywał go Piotrem. Tutaj Jan jak pisze, to mówi Szymon Piotr. Ale kiedy Jezus zadaje mu pytanie, to pyta go Szymonie. Bo Piotr to jest imię funkcji. Piotr to jest imię urzędu. Piotr to jest imię roli, jaką ten człowiek spełnia. Ale Jezus nie pyta urzędnika. Jezus pyta ciebie konkretnie po imieniu. O ciebie chodzi. Nie o to, ile masz pieniędzy, nie o to, jakie masz wykształcenie, nie o to, co robisz w życiu, nie o to, jaką funkcję sprawujesz, nie o to, czy jesteś ojcem, księdzem, prezydentem. Nie, pyta ciebie. W naj, gdzieś w najgłębszej twojej istocie tego, kim jesteś. Dalej dopowiada Jezus Szymonie, synu Jony. Pewnie tak nazywał się ojciec Szymona, Jona, ale wiecie, że to imię Jona to jest też imię jednego z proroków ze Starego Testamentu, Jonasza. Pamiętacie historię Jonasza?
Prorokom, jak wiecie, różnie szło, jakim Pan Bóg zlecał zadania. Ale Jonasz to jest taki prorok, który zawalił od na samym początku. Pan Bóg mu powiedział: Jonaszu, wstaniesz i pójdziesz do Niniwy i będziesz ją wzywał do nawrócenia. Niniwa to było takie miasto, wielkie, wrogie Izraelowi. Więc Jonasz co zrobił? Rzeczywiście wstał i poszedł dokładnie w przeciwnym kierunku, wsiadł na statek, który miał go wywieźć jak najdalej od tej Niniwy, żeby tam, broń Boże, nie trafić. Sprzeniewierzył się temu Bożemu wezwaniu na samym początku. Potem historię znacie, jest burza na morzu. Jonasz się orientuje, że to z jego powodu, każe się wyrzucić za burtę. Zostaje wyrzucony za burtę, przypływa wielka ryba, połyka go. Siedzi tam w tej wielkiej rybie trzy dni, po trzech dniach ryba go wypluwa na plażę. Jak go wypluwa na plażę, to Pan Bóg znowu przemawia do Jonasza. I co mówi do Jonasza? Jonaszu, wstaniesz i pójdziesz do Niniwy. Jonasz zawalił, zdradził, sprzeniewierzył się na samym początku. Dla Boga się nic nie zmieniło. Bóg nie, nie wycofał swoich planów wobec Jonasza. Bóg nie przestał marzyć o tym, że Jonasz da radę pójść i nawrócić Niniwę. Co się rzeczywiście stało. Szymon jest synem Jony, proroka Jonasza w pewnym sensie. Ten Szymon, który obiecywał, że nie zostawi Jezusa i nie dość, że go zostawił, to się jego jeszcze wyparł. Szymon, który jest do bólu już świadom swojej słabości, swojego grzechu. Tutaj na tej plaży słyszy, że zamiary Jezusa wobec niego nie zostały cofnięte. Nic, nic się nie zmieniło w sercu Jezusa wobec Szymona, mimo tej zdrady, mimo jego grzechu. To są te dwie rzeczy już zanim padnie pytanie. Interesujesz Boga osobiście i interesujesz Boga niezależnie od twoich grzechów, od twoich słabości, od tego wszystkiego zła, w które się może w życiu zaplątałeś, popełniłeś. No, to jest prawda, której tak należą się oklaski. I pytanie. I pytanie. Jezus cię nie pyta, jak jesteś porządny. Nie pyta cię, co dla Niego zrobisz. Pyta cię, czy kochasz. I dobrze wiecie, że w tym tekście, jakbyście zajrzeli do oryginału, to Jezus na początku dwa razy pyta Piotra o miłość, która się po grecku nazywa agape. Taka miłość potężna, niewzruszona, niezachwiana. I Piotr mu dwa razy odpowiada, to jest u nas przetłumaczone jako miłuj, czy mnie miłujesz? A Piotr mu odpowiada, kocham cię, filose. Kocham cię taką, no zależy mi na tobie. Zależy mi na tobie, ale nie mam już odwagi powiedzieć, że cię miłuję. Nie, wcześniej Piotr się zarzekał, nie? Teraz już wie, że nie ma się co zarzekać. I za trzecim razem Jezus pyta Piotra, dobrze, fileisme, zależy ci na mnie? Ty, tyle Jezusowi wystarczy. Nie wymaga od Piotra tego, na co Piotra w tym momencie nie stać.
Wystarczy Mu ta odrobina. Zależy ci? To jest pytanie Jezusa, które w tym miejscu koniecznie każdy z nas potrzebuje usłyszeć. Nie pytanie o to, jakieście grzechy popełnili. Nie pytanie o to, ile godzin dziennie się modlicie. Jak spełniacie przykazania, czy pościcie w piątek. Jedno, jedyne pytanie, jakie Jezus ma do was w tym miejscu. Zależy ci? Kochasz mnie? Wszystko jest proste. W gruncie rzeczy jest bardzo proste. Amen.